Witajcie wszyscy, ja jestem mister Justice kropka P L, a to jest mój pierwszy projekt z gry Minecraft. Gra stworzona jest przez firmę Mojang, której założycielem jest nie kto inny jak Markus Persson, czyli Notch. No, wczoraj była jakby premiera pełnej wersji Minecrafta. Długo na to czekałem. No, wiele miałem już podejść do tego let's playa, lecz jakieś zawsze coś mi nie pasowało, jakieś przejęzyczenia czy coś. No, niedawno już wszystko było ładnie i wesoło. Stworzyłem świat, a tu clipper i koniec zabawy. Dobra. Robimy od nowa, to jest ten właśnie stary świat. Nowy świat, nazwiemy go. Zaczynamy. No, wybaczcie mi od razu z góry za, za jakieś przejęzyczenia i w ogóle, ale to no pierwszy mój odcinek, pierwsza seria, się trochę stresuję. Dobra. Gram na poziomie trudności normal. No. Tradycją Minecrafta jest rąbanie drzewa rękoma. Nie. <clears throat> No. O Jezu, jakie drzewo. Tego nie będę całego rozwalał na pewno. W przyszłości planuję też zrobić let's play z innych gier, może z Battlefielda Bad Company dwa, Assassin's Creed'a Brotherhooda, Re- Revelations dwójki, jedynki, z Dragon Age dwójki. Powiedzcie, co o tym myślicie. No to mam nadzieję, że no surowo mnie nie ocenicie. No ale dobra. Nie będę już biegł. Stoper ustawiony. Trzeba najpierw znaleźć słońce. Słońce jest tam, czyli idziemy na wschód. Dziwne są teraz te dźwięki od jakiegoś od obrażeń i w ogóle. Dla mnie one jakieś mogłyby być random. Ale w sumie teraz nie ma takiego czegoś, że gramy skinem dziewczyny, a tu jakieś męskie odgłosy wydaje. Dobra. Będę szukał terenu takiego bardziej górzystego, więcej można, więcej możliwości jest rozwoju. Przynajmniej według mnie oczywiście. Owieczka. Sobie na łóżko.
Odcinki będę dodawał, kiedy będę mógł, czyli może w tygodniu po trzy, cztery, ale zobaczę, to wszystko. To nie zależy już ode mnie. Dobra, jeszcze tamten wezmę. No padaj. No. Mam nadzieję, że na filmiku będzie wszystko dobrze widać, bo u mnie pokazuje trzydzieści F P S, ale to chyba dobrze, to jest chyba normalnie. Dobra. Tusk, tusk, tusk. Mm. Mm. O Jezus. To wszystkie na pewno nie będę ich bił. Za dużo trochę tego jest. Kurde, jakie wielkie drzewa, można by domek było w nich zrobić. No, w sumie to dobry pomysł. Nie wiem, jeszcze pomyślę. O jest. Nie. O, lo. Dobra. O kurde. O! Śnieżny biom, z tego co mi się wydaje. Ale to wygląda nieziemsko, naprawdę. Jeszcze tutaj takie zaokrąglenie, fajne, to może gdzieś tutaj się osiedlę. Na razie. Dobra. Wiem, może zrobię domek sobie z drewna. O, łopatę zrobię bałwana, będę miał. No, na tej górce sobie zrobię domek pierwszy. Świnki, będę miał jedzenie przy okazji. No. O, lawa jak ładnie. Fajnie się to tak komponuje, ta lawa, tutaj śnieg. Fajnie, naprawdę fajnie. Dobra. Dobra, że wszystko przerobię. Na razie zrobię taki domek. siedem na siedem wystarczy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa. Przerwamy drzwi. Tak. Chyba nie wystarczy. No dobra, jest las. Będzie dużo drzewa.
W przyszłości może nagram, nagrywał też jakieś serię Minecrafta multiplayer, ale to jeśli bym miał z kim, bo jakoś nie mam problemy z założeniem serwera. Dużo razy próbowałem. Może jeszcze jutro dodam jakiś odcinek, ale zobaczę. A i poszukuję jakiejś osoby, która mogłaby mi zrobić lay layouta na, na moje konto na YouTubie. No jakby ktoś był chętny i umiał zrobić, no to niech napisze mi wiadomość. Mm, mm, mm. Bij, bij te drzewo, bij. No, jestem brutalem. Może jakoś na razie jakiś mogę być jakiś spięty, no bo to jakaś moja pierwsza seria, już chcę, żeby wyszło jak najlepiej, bo już mi tyle razy się nie udawało, coś jak zawsze jakieś pomyłki czy coś i od nowa. Teraz też ładny świat mi się zrobił. Tylko, o, tam jakieś góry. Się zobaczy, co jest. Sobie taki domek zrobię na początek. Muszę zdobyć skądś, muszę skądś zdobyć cobblestone'a, bo narzędzie będzie potrzebne. Hmm. Dobra. Hmm. Myślę, tak sobie myślę, z czego by zrobić jeszcze let's play. Mam sporo gier. Może będę robił jakieś ankiety, czy albo jakieś, będę każdą pro-, propozycję rozważę, jeśli ktoś by na przykład, jak będzie, można proponować, możecie proponować mi no, różne gry, ja będę rozpatrywał te, rozpatrywał propozycje i no może zrobię. Wiem, że na sto procent zrobię z Assassin's Creed'a jedynki, dwójki, Brotherhooda i no po premierze Revelations też zrobię. Jeszcze zależy.
Mam nadzieję, że się teraz tej premiery nie przesuną, bo to już przesada była. Lekka. Jakieś trzynaście dni zostało do tej premiery. Nie wiem, może pomyliłem się, ale coś w, oko- w okolicach tego, no i tak oni nagle sobie wyskoczą znowu. Tak jak ostatnio. Dobra. No i chatka jest. Podłogę też chyba zaraz zrobię. Mm, dobra. Trzeba zrobić crafting table'a. Mhm. Tyczki. Jeden pickaxe i łopatę. Dobra. Sobie zbierzemy. Miał dynię, może bałwana zrobię? Będę miał przyjaciela do, do podróży. Raczej jakoś, no chyba tak myślę, że nie będę na tym zimowym biomie tutaj zbyt długo w tym domku. To takie na kilka dni i potem wyruszę gdzieś tam daleko. O, muzyczka jaka przyjemna. No. Snowballe, żeby zaoszczędzić miejsce. Zamienimy na bloki śniegu. Dobra już. Tylko zabiję ciebie. Chodź tu. Dobra, na razie jeden wystarczy, myślę. Dobra, na razie zamuruję, nie będę jeszcze drzwi robił. O tak. Ile to już czasu? No dobra. To wszystko na ten odcinek. No, życzę miłego oglądania. No i łagodnych komentarzy oraz liczę na wasze subskrypcje. No to cześć.